Zamiarem tego, kto popełnia grzech śmiertelny, nie jest zadowolenie Boga, ale sprawienie przyjemności demonowi.
Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła. Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła. Widzisz tu,
Dusze, które nie praktykują modlitwy, są jak ciało dotknięte paraliżem lub umysłowym.
życie od zarania.
Nigdy nie dojdziemy do poznania nas samych, jeśli nie staramy się poznać Boga.
Dłonie i wszystkie me kochania. Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę,
Bramą, przez którą wchodzi się do zamku wewnętrznego, jest modlitwa.
Modlitwa jest relacją z Tym, o którym wiemy, że nas miłuje.
od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże,
Abyśmy tkwiły oczy w Chrystusa, to nasze dobro.
Jeśli dasz mi wytchnienie, Panie,
Bóg bardzo nie lubi, aby stawiano granice Jego dziełom.
Twej ręki. Jeśli Ty ześlesz mi cierpienie, to zniosę wszystkie udręki. Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym
Tereso od Jezusa, co chcesz otrzymać na 500-lecie swoich urodzin? Kochasz muzykę i taniec, zatem sprawimy Ci oratorium. Zachęcamy Cię do wsparcia projektu muzycznego z okazji 500-lecia urodzin świętej Teresy od Jezusa. Wejdź na stronę www.polakpotrafi.pl i włącz się w tą akcję. Będziemy Ci bardzo wdzięczni, a święta Teresa na pewno nauczy Cię drogi doskonałości.
Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła.